Gratulacje, Charlotte wygrywa Draft Ligę Środową D jeden, Finals M V P w twoje ręce.
Dzięki, dzięki.
E, powiedz, bo przebieg finału był o tyle ciekawy, że tak jak w sezonie dużo punktów pada, tak tutaj na odwrotnie. Potrafiliście w sezonie mieć mecze, gdzie traciliście ponad sto, sto trzynaście, sto szesnaście punktów. Dzisiaj zatrzymaliście Miami na sześćdziesięciu pięciu. Czemu ta obrona dzisiaj była taka wyjątkowa?
Myślę, że wróciliśmy do podstaw, co było w pierwszych trzech, trzech meczach y, sezonu. E, czyli po prostu dobre wejście w mecz. E, nie ma odpuszczania od samego początku. E, każdy wie, jakie ma zadanie i, i trzeba go realizować. I myślę, że to się przełożyło. E, wróciliśmy do tego właśnie, co było w pierwszej połowie sezonu i dzięki temu mogliśmy przezwyciężyć jakieś tam niedociągnięcia nawet w ataku, co były.
Okej. E, a powiedz, bo dzisiaj wygraliście mimo braku Andrzeja Klimkiewicza, który ostatecznie M V P sezonu zgarnął. E, jak łatacie jego braki na boisku?
E, no, staramy się jak możemy. No, każdy w takich sytuacjach y, może, może zdobyć punkty, może zrobić coś ważnego dla drużyny. E, I ważne, żeby o tym nie zapominać, że, że trzeba szukać swojej roli. E, nawet jak nie wpada, czy, czy coś nie wychodzi, grać dalej, y, szukać kolegi, e, brać odpowiedzialność i jedziemy dalej.
M V P to jest nasz dzisiejszy.
Tak jest. Dobra, dzięki wielkie, gratulacje.
Dzięki wielkie.
<laughs>